Do katastrofy lotniczej w Smoleńsku doszło dziesiątego kwietnia dwa tysiące dziesiątego roku. Zginęła w niej polska delegacja na uroczystości związane z obchodami siedemdziesiątej rocznicy zbrodni katyńskiej oraz załoga samolotu, łącznie dziewięćdziesiąt sześć osób. Wczoraj, w dwunastą już rocznicę katastrofy smoleńskiej, na cmentarzu komunalnym przy grobie Sebastiana Karpiniuka, który znajdował się wtedy na pokładzie samolotu, uczczono jego pamięć.
Trudno się w ogóle mówi o Sebastianie w czasie przeszłym, bo, bo Sebastian gdzieś tam wszędzie z kim się rozmawia. To on jest nie tylko w Warszawie, nie tylko w Kołobrzegu, ale był to człowiek, który chyba bardzo szybko żył, jakby przewidywał, że jego życie będzie bardzo krótkie.
Różniliśmy się bardzo, naprawdę, w niektórych kwestiach, ale w tym momencie naprawdę no tak gorzko zapłakałem i to zresztą widzieli wszyscy wokół. Praktycznie nie można było opanować wzruszenia, dlatego że co innego możemy się różnić i tak dalej, ale to zawsze człowiek z własnego podwórka.
To był dobry człowiek, ciepły, serdeczny. To były dwie twarze Sebastiana, bo Sebastian polityk, czasami ostry, czasami taki bardzo, bardzo konsekwentny, jeżeli chodzi o swoją drogę tą polityczną. Natomiast z drugiej strony to, to Sebastian, który się opiekował i swoimi dziadkami, i, i swoim tatą, bo jak wiemy wszyscy, mama bardzo wcześnie zmarła.
Znaczy, jest taka rzecz, której brakuje mi do dziś i e, którą wspominam z rozrzewieniem. To są wieczory u Sebastiana e, w jego pokoju Kena, tak go nazywaliśmy, dlatego że narzeczona e, udekorowała go na złoto-niebiesko, e, z takim starym krzesłem, na którym stała patera z kabanosami, jakąś szklaneczką whisky i rozmowy o wszystkim i o niczym przez cały wieczór.
Punktualnie o ósmej czterdzieści jeden w uroczystości udział wzięli mieszkańcy Kołobrzegu, parlamentarzyści i samorządowcy. Kwiaty złożono także przy stadionie imienia Sebastiana Karpiniuka.